Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj unboxing i szybki test aparatury DumboRC 2,4 GHz, 6-kanałowa aparatura. Słuchajcie, ja tę aparaturę zamówiłem z AliExpressa tym razem. Przyszła w 9 dni, także jestem zaskoczony. Bardzo szybko. Jest również dostępna na Banggoodzie. Pod filmem będzie link z kodem rabatowym. Cena, uwaga, 96 zł. Tak, dokładnie. 6 kanałów, żyroskop wbudowany w odbiornik, 96 zł. Słuchajcie, dla mnie mega cena. Co tu mamy? Troszeczkę o pudełku Wam opowiem. No niestety muszę operować jedną ręką, ponieważ zgubiłem przy remoncie gdzieś mój stojak na kamerę i niestety muszę tak to robić. Tutaj są dwa odbiorniki. Jeden jest X6F, drugi jest X6FG. Wersja G jest to z żyroskopem, czterokanałowa, sześciokanałowa. Nie wiem, co to jest. Servo locked, servo unlocked. Być może jest to sterowanie dwoma serwami, dwoma osiami. Różne kolorki są do wyboru tutaj. Tutaj po chińsku opisy różne tam. Tutaj mamy również jakieś tam opisy. Także tak by to wyglądało. No i co? Co mamy w środku? Ja już to oczywiście otwierałem, żeby zobaczyć. Instrukcja. Słuchajcie, instrukcja jest po angielsku jedna. Opis wszystkiego tutaj mamy dokładny. Ja zdjęcie tego wrzucę, będziecie sobie mogli zobaczyć. I teraz taka ciekawostka, słuchajcie. Tu jest menu settings, jest opisane, jak to należy skalibrować. Wszystko tu mamy elegancko opisane. Także tak by to wyglądało. Tutaj mamy mixed mode jeszcze. Zobaczcie, możemy sobie dwa ESC podpiąć, dwa silniki do tej aparatury, do kanału pierwszego i drugiego, ale trzeba to po prostu uruchomić w tym momencie, także tak by to wyglądało. Thank you. Please leave 5 stars. Standard u Chinoli. Czy będzie 5 gwiazdek? Nie wiem. Zobaczymy. Tu jest jeszcze instrukcja po chińsku. Taka ulotka jest dokładnie to samo, tylko że w wersji kolorowej. Pies mi szczeka. Wszyscy w domu, muszę nagrywać na dworze. Dobra, to sobie zostawimy teraz na bok. Aparaturka. Słuchajcie. Ja to sobie wyjmę. Karton gdzieś tam rzucę na bok. No i co? Sama aparatura. Byliście ciekawi w porównaniu do FlySky GT5. No to macie.
Powiem od razu tak. Biorąc ją do ręki, jest bardzo plastikowa, ale nie ma się co dziwić. Słuchajcie, aparatura za 96 zł, to ja bym tutaj nie spodziewał się żadnych cudów. No FlySky GT5 zdecydowanie lepiej jest wykonana. Austar AX6S jest z tego samego poziomu co ta, natomiast Austar AX5S jest najlepiej wykonana z tych tanich aparatur. No jednak AX6S jest dużo gorzej wykonany niż AX5S, ale AX6S ma 4 kanały, AX5S ma 3 kanały, ale nieważne. FlySky GT5 również ma tutaj 6 kanałów, ma żyroskop wbudowany. No i co? Tu mamy na przykład na FlySky'u mamy tutaj przycisk, ten mamy tutaj, tu mamy czwarty kanał pod wyciągarkę idealnie pod kciukiem, zobaczcie. Cyk, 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 cyk. Dobra, FlySky odłożymy na razie na bok. Jeszcze krótko o tej aparaturce. Standardowo wchodzą, kurde, muszę to jakoś rozwiązać, że musicie mi wybaczyć, że będę tu trochę improwizował. 4 paluszki wchodzą. To tak pokrótka. No nie mam, kurde, statywu, także wybaczcie mi. Co tu mamy? Standardowo kółeczko, nie ma tutaj gąbeczki takiej, tej jest po prostu zwykły plastik. Tutaj macie we FlySky'u macie tą gąbeczkę, żeby był pewny chwyt. No tu niestety tego nie ma, jest zwykły plastik, no ale wiadomo, na czymś musieli zaoszczędzić. Jeszcze tam widziałem, są jakieś akcesoria do tej aparatury, można taki uchwyt dokupić. Nie wiem, czy to jest wersja, zaraz wam to pokażę. Może to tu będzie, a może nie. Gdzieś to widziałem, ale nie wiem gdzie, czy to widziałem, no. Aha, tu to widziałem na pudełku, zobaczcie. Tu jest opcja jeszcze z montażem do telefonu i z taką rączką, także też jest ciekawe. Nie wiem, czy to są akcesoria, prawdopodobnie tak. Tak, FPV, First Person View, Ergonomic Design, łatwe w utrzymaniu. No pewnie będą jeszcze inne modele tego. Gdzieś tam z kobietą z AliExpress rozmawiałem o tej aparaturze, co to w ogóle jest warte. To mi napisała, że 2 lata nad nią siedzieli. Okej. Powiedzmy, że tak jest. Nie jestem w stanie tego zweryfikować. Pewnie leży w dłoni. Spust jest dość wyczuwalny. Nie jest tutaj jakiś taki, żeby był miękki. Elegancko to tu działa, nie powinno być z tym problemu. Dobra, standardowo włącznik. Na niebiesko się nam tu włącza podświetlenie. Co my tutaj mamy w tej aparaturce? I teraz ja się będę posiłkował instrukcją, ponieważ to tu wszystko jest tak małe, a może nie. Aha, tu już widzę. Tu mamy reverse steru po prawej na górze, przepraszam, gazu, reverse gazu, reverse gazu, reverse steru. Tu mamy te wszystkie trimy, czyli centrowanie kół, lewo, prawo. Zaraz Wam to pokażę. Tutaj podepnę jakiś, tutaj mam serwa przygotowane, żeby Wam to wszystko pokazać. Co tu jeszcze mamy?
Co tu jeszcze mamy? No niestety z tego opisu nic nie wynika na aparaturze, no trochę to jest lipa. To musimy zerknąć do instrukcji, jak my to tutaj mamy. No i proszę bardzo. Czyli od góry. Rewers steru, subtrim steru, EPA steru, rewers, rewers, rewers. Czyli tutaj mamy kanał pierwszy z tej strony, czyli do serwa skrętu. Tutaj mamy kanał drugi do przepustnicy, po prostu. Najprościej mówiąc, ustawienia tych kanałów. Włącznik Wam pokazywałem. Tu jest jeszcze taki fajny akcencik, że możemy sobie smyczkę jakąś przypiąć. O, proszę bardzo, tu nie zauważyłem. Port mikro USB. No ciekawe. I tu port do ładowania też. Kanał numer 3. Tutaj, o proszę, podświetlany. No ciekawostka. I tutaj mamy kanał numer 4, to już mówiłem. Tutaj mamy na górze kanał numer 5, pokrętło i kanał numer 6, który również odpowiada za regulację czułości żyroskopu. Dobra, wyłączymy to na razie. I teraz sobie przejdziemy do odbiornika. No i teraz będzie cyrk, otwieranie jedną ręką, ale my zrobimy tak. Uda się? Uda się. No i co? Mamy odbiornik. Słuchajcie, od razu widać, że jest to łudząco przypomina nam ten odbiornik Radiolinka sześciokanałowy. Także wcale bym się nie zdziwił, gdyby to wychodziło z jednej fabryki, tylko pod innym brandem. Być może tak jest. 6 kanałów. Tutaj jest przycisk do bindowania. Ja już sprawdziłem, przyszło to zbindowane, nie musimy tego bindować. No to co? Zrobimy sobie teścik, czy to w ogóle działa wszystko. Znaczy ja wiem, że działa, bo już sprawdziłem. I zaraz to sobie sprawdzimy. Bierzemy sobie ESC standardowo pod kanał pierwszy, żeby błędu nie zrobić. O, mamy ESC. Teraz bierzemy sobie serwo Traxxasa pod kanał numer 1 podepniemy. Niestety nie mam tylu serw, żeby wam to wszystko pokazać, wszystkie kanały naraz, ale nie o to mi tutaj chodzi. No musicie mi wybaczyć, że tak mi to troszeczkę dzisiaj niezdarnie idzie. Dobra, kanał numer 3, kanał numer 4, kanał numer 5 sobie na razie zostawimy. Przetestujemy go na końcu. I kanał numer 5. Dobra, wszystko jest czarne po zewnętrznej. Ok. No to co, standardowo zawsze pamiętajcie, włączamy najpierw aparaturę, później włączamy I jest. Dobra, wszystkie serwa ruszyły. Gaz działa. Działa. No powiem szczerze, jest dość bardzo fajnie reaguje. Także nie ma skoku. Leciutko naciskamy i już nam silniczek tutaj rusza. Super. To powiem szczerze jest plus, ponieważ w niektórych aparaturach no trzeba troszeczkę się tutaj, nie ma tego wyczucia. Tu jest bardzo dobrze. Ster. Działa. Teraz szukamy sobie serwa numer 3. Jest, proszę bardzo. Przycisk serwa numer 3. Pięknie, działa. Serwo numer 4, nie wiem, które to jest. Jest. Pod wyciągarkę, słuchajcie, będzie jak bajka. Świetna sprawa. Serwo numer 5. Kręcimy sobie. Pięknie. I teraz mnie bardzo interesuje żyroskop, ponieważ tu jest czułość żyroskopu na tym. Ale ja muszę sięgnąć teraz do instrukcji, jak ten żyroskop aktywować. I tutaj mamy instrukcję i press the button in 3 times to entering the gyro mode and switch in normal mode. Aha, to mamy to. Ok, wszystko wiemy. Tylko teraz tak, ja jestem ciekawy, czy ten żyroskop w ogóle działa. No tutaj ruszam tym odbiornikiem. Nie widać, żeby to działało. I teraz pytanie, czemu to nie działa? Być może trzeba go włączyć, także ja to muszę spauzować teraz i zaraz do Was wracam. No i słuchajcie, myk polega na tym. Ha, patrzcie, co się dzieje. Wystarczyło ten przycisk przycisnąć 3 razy. Zobaczcie. Piękna sprawa. Zmniejszymy sobie teraz, to jest żyroskop na 50%, damy go na 0. Zobaczcie, nie działa. A teraz go przekręcimy na 100%. No super, słuchajcie. Apka za stówkę. 96 zł z Banggoodem. Z Banggooda z kodem rabatowym, który będziecie mieli pod filmem. Z żyroskopem, no dla mnie bomba. No ja jestem w szoku. Działa. No tego się nie spodziewałem, że to, przepraszam, że to w ogóle zadziała.
No to jest, powiem szczerze, duży plus tej aparatury. Aczkolwiek na minus jest jej wykonanie, no ale no tak jak mówiłem, słuchajcie, nie oszukujmy się. Za stówę no nie będzie to aparatura klasy FlySky GT5, tak jak tutaj ją macie obok. Ale powiem szczerze, kurczę, no za 100 zł, 6 kanałów, wszystkie kanały działają póki co. Szóstego oczywiście nie sprawdziłem, ponieważ no nie mam tutaj podpiętego szóstego serwa. No ale kurde. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania? Bo ja nie mam pytań, powiem wam szczerze. Jeżeli za tą kasę dostajemy aparaturę taką, no to kurczę, ja powiem szczerze, to jest najlepsza budżetowa aparatura w tej chwili, jaką możemy kupić na rynku. DumboRC. No powiem szczerze, jestem zaskoczony. Także jeżeli ktoś szuka nie tylko budżetowej aparatury, ale aparatury, która będzie obsługiwała zarówno żyroskop, czyli jak to mamy tutaj, no kurde szok, nie? Zarówno wyciągarkę, a także jakieś tam dodatkowe funkcje. No to słuchajcie, czego wy chcecie więcej? Ktoś tam ostatnio mi zarzucił, że a, bo Franca, ty tylko promujesz chińskie, nie promujesz polskich rzeczy, czy tutaj polskiego modelarstwa. Słuchajcie, ja to wszystko doskonale rozumiem. Jednakże jest to moje hobby i powiem wam szczerze, że to nie są artykuły pierwszej potrzeby, czyli nabiał, nie wiem, pieczywo, inne dziwne rzeczy, paliwo. Więc ja wolę sobie troszeczkę poczekać, zapłacić mniej, a nie lubię, powiem szczerze, wydawać zbyt dużo pieniędzy na to moje hobby, a i tak wydałem za dużo. Nie jeżdżę na jakieś zawody, gdzie muszę mieć super profesjonalny sprzęt. Jeżeli oczywiście kogoś stać, jak najbardziej może sobie kupić. I polecam oczywiście, żeby kupował w naszym kraju modele z dostępem części, ale ja nie należę do osób, które jeżdżą codziennie kilka, po nie wiem, 2-3 godziny. Po prostu na to nie mam czasu. Bardziej lubię budować, eksperymentować, kupować, testować, później to odsprzedawać gdzieś tam po cenie zakupu albo nawet niżej. Tak to wygląda. Także ja lubię zamawiać z Banggooda szczególnie, no ponieważ jest dużo taniej, nie? Oczywiście nie namawiam nikogo, ale tak to w moim przypadku wygląda. Dobra, bo trochę zboczyłem z tematu.
Czy ja Wam polecam tą aparaturę? No kurczę, gdyby ona taka nie była plastikowa bardzo, no to by było w ogóle super, nie? Tak w skali od 1 do 6 ja bym jej dał 4. Nie ma wyświetlacza, także no nie widzimy tutaj żadnych opcji, nie ma tu w ogóle jakichś dużych opcji ustawiania. Tu Wam jeszcze tylko pokażę, o, bo tu nie pokazywałem te pokrętła, do czego służą. Tu mamy zakres pracy serwa, o, jeżeli teraz sobie skręciłem, to na minimum, teraz jest na maksimum, także o to w tym wszystkim chodzi. Tak samo jest z gazem, też to możemy sobie regulować tutaj. No, ale słuchajcie, pomimo braku tego wyświetlacza, to tutaj jeszcze można te funkcje wszystkie ustawić, czyli sobie skalibrować tą aparaturę. Tutaj jest wszystko dokładnie opisane. Zdjęcia Wam tutaj instrukcji wrzucę, także będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wszystko zrobić, zaprogramować. No i co? Myślę, że to by było na tyle w tej chwili. Jak już wspominałem na początku, aparatura doszła w 9 dni z AliExpress tym razem. Druga taka jedzie do mnie z Banggooda, jeszcze jest taka aparatura z wyświetlaczem, 7-kanałowa, też na nią czekam, nie wiem, kiedy ona do mnie dojedzie. Zobaczymy. Dobra, myślę, że to tyle. Także chcecie, zostawcie łapkę, nie chcecie, to nie zostawiajcie. I tyle. DumboRC. Sześciokanałowa apka. Pozdrawiam i cześć.